Myślę, że już nic Cię nie zaskoczy? Poczekaj, aż zobaczysz naszą najnowszą ładowarkę, która jest ulepszoną wersją naszego poprzedniego modelu. Ładowarka Schmidt trzy sześć trzy dziewięć napędzana jest niezawodnym silnikiem Kubota V jeden pięć zero pięć, wolnossącym dieslem bez D P F-a AdBlue spełniającym normę emisji spalin Euro pięć. Co się zmieniło? To przede wszystkim design. Teraz mamy nowe grafitowe elementy z drobinkami srebra. Ale znacznie więcej jednak dzieje się jednak w środku. Kabina jest większa dzięki poszerzonej tylnej szybie. Zmieniono też pokrywę silnika, otwór został poszerzony, co zapewnia lepsze chłodzenie podczas pracy. Wprowadzono nowy amortyzowany fotel z regulacją dostosowaną do wagi operatora, a do tego dołożono niezależnie ogrzewanie zarówno na kierowcę, jak i szybę z lewej strony. Ale uwaga, to nie wszystko. Dodano też kokpit przy joystickach z dwoma schowkami, co znacznie poprawia komfort przy pracy. Natomiast największą nowością jest jednak wirtualny kokpit umieszczony na środku kierownicy. Teraz wszystko mamy w jednym miejscu. Na ekranie widzimy podgląd kamery, biegi, przebieg poziomu paliwa, oleju, a także stan akumulatora oraz kody błędu. To rozwiązanie naprawdę zmienia zasady gry. I co najważniejsze, to właśnie Schmidt jest jedyny na świecie, który wprowadził takie rozwiązanie. To nie jest zwykła ładowarka. Jeśli chcesz pracować na najlepszym sprzęcie, skontaktuj się z nami.